Drodzy, ja wiem, że niektórzy już nie mogą mnie słuchać, ale zrealizuję tutaj posłannictwo Słowa Bożego. I powiem tak, no to jest piękny widok, zobaczcie, że tutaj siedzą małe dzieci, które są dziećmi pielgrzymów, którzy chodzili z nami na Jasną Górę. Ten czas przemija bardzo szybko i powiem tak. Dla pielgrzyma, niektórzy dopiero tak u nas, widzę wielu lat, może tak na Jasnej Górze ostatnia etap, jeden dzień tak normalnie czują ducha, idą w ogóle, rozwalili, nie wiem, Jasną Górę albo te baby. A każdy wie, że nastawienie intencji serca, duszy jest w początku najważniejsze. Rozmawiałem tutaj, jak przyjechał pan kierowca z Dzierżoniowa ze wspólnotą, tym busem takim, żeby się posilił, bo akurat miał pauzę, musiał 45 minut tutaj postać w Szczańcu, żeby wrócić do Dzierżoniowa. I ten kierowca mówi, no podziwiam młodzież, że oni tyle kilometrów są idą, no ja nie dam rady. I tak wyraził, można powiedzieć, taki wielki trud zmagania się z wysiłkiem, który mamy przeżyć. Droga młodzież, ja powiem tak, 21. pielgrzymka będzie tak przeżywana, jak ty ją w sercu, w duszy poniesiesz. Jeżeli ktoś będzie miał taką intencję, że nie wie po co idzie, może mu rodzice kazali, albo koleżanka czy kolega idzie, to bardzo ważny moment jest dzisiaj tutaj, żebyś sobie uświadomił, że ta pielgrzymka, jak to wiemy w definicji trud wędrówki, który wynika z ducha wiary jako świadectwo, może wiele w twoim życiu uczynić takich spraw, które ten trud, nieraz odciski, pogoda, deszcz, słońce, przemielą twoją duszę, serce, twój umysł w ogóle przemielą. Dzisiaj mieliśmy w Ewangelii czynność symboliczną, zobaczcie. Pan Bóg kazał Jeremiaszowi włożyć pas do wody, żeby zbutwiał. I zobaczcie, każdy tutaj z was, młodych ludzi, snuje jakieś plany na życie. Na swoją naukę, studia, pracę, przyszłość, małżeństwo, powołania, nie wiem, samotność, wyjazdy, dobrobyt, pieniądze, jakieś miłości. To wszystko się rodzi w naszych umysłach. Ale takim mottem przewodnim, zobaczcie, dzisiaj liturgii jest ten psalm, który Monika śpiewała: wspomnij na Boga, który stworzył Ciebie. Że Pan Bóg tak naprawdę dał Ci wszystko. I drodzy, trzy krótkie punkty.
Pielgrzymki zaczęło się wtedy, kiedy ty powiedziałeś, tak, chcę pójść na SP. Może było to miesiąc temu, może 2 miesiące, może rok temu. Ja tak siedzi koło mnie ksiądz tutaj Tadeusz zwany Wincentem, najbliżej mu sąsiad na mszy świętej. Był 21 lat temu na pierwszej SP, tak? Siedział w ławce grzecznie jak chłopczyk, maturę zdawał, maturę. I Pan Bóg go przeprowadził przez różne trudy. Zobaczcie, nasz księży też Pan Bóg przeprowadza przez różne wezwania. Nieraz zwątpienia, kryzysy, załamania. W ogóle nieraz tak ksiądz sobie może siedzi i powie, już mam wszystkiego dosyć, tak może być. I zobacz, nasza pielgrzymka narodziła się jakby też z takiego wezwania, że jest ewangelizacyjną. I my nie możemy być taką zwykłą pielgrzymką, bo stracimy charyzmat. Ty masz iść i się nie użalać, że jest ciężko, że trudno, ale jak zobaczcie, Bóg nas zaprasza, żebyśmy skorzystali z gościnności ludzi, którzy nas goszczą. Z tych postojów, gdzie ludzie przygotowują jakieś najprostsze kanapki czy picie, zobaczcie, żebyśmy doszli. Oni wierzą w nas. Dają nam różne intencje, żebyśmy się pomodlili. I też samego siebie jakoś mobilizuje, zobaczcie, każdego z nas, żeby ta pielgrzymka była naprawdę głęboko przeżywana w sercu, w duszy naszej. Żebyśmy na pielgrzymce nie zajmowali się jakimiś pierdołami, sprawami, ale to jest pielgrzymka twojego jakby życia, serca, że ty masz umocnić swoją wiarę. Bo jak przeżyjesz dobrze rekolekcje w drodze, Eucharystię, Słowo Boże, pracę w grupach, spotkania z ludźmi, zobaczcie, świadectwa, teatry, nasze spotkania wieczorne, to ja wierzę w to głęboko, że twoja wiara się umocni, jeżeli się w to zaangażujesz. Jest to bardzo ważne. Tu jadąc do Szczańca miałem okazję zajechać do Kostrzyna, gdzie jest przystanek Łódzko, już tam się zjechało z 2000 ludzi. Drugi, trzeci, czwarty, wielkie wydarzenie muzyczno-młodzieżowo. Żeby było śmiesznie, zobaczcie, pierwszy, czwarty, piąty, sobota miesiąca. Młodzież tak samo dobra jak wy, wolność, przyjechali, mają wakacje, uzbierali trochę pieniędzy, pielgrzymki do sklepu, po piwo, z powrotem, pola namiotowe, kramy, wszystko, imprezy, Hare Krishna, namioty, to i to je, wszystko jak wesołe miasteczko.
I zobacz, to jest bardzo ważne. Skorzystaj z tej wolności, że tutaj jesteś. Jakby nie twoja chęć, pielgrzymki, wiara, co byś ty dzisiaj teraz robił? W poniedziałek 30 lipca siedziałbyś przy komputerze, nad jeziorem, przy piwie, z dziewczyną na spacer. Co byś ty robił, jakby nie było SPE? Dlatego pierwsze taką odezwę, naprawdę zaangażujmy się we wszystko od samego początku. W każdą służbę, diakonię, nawet zobaczcie dzisiaj, tak zawsze w sercu podziwiam mieszkańców Szczańca, całej tutaj wszystkich miejscowości, że oni tak naprawdę nie widzą tej pielgrzymki, widzą naszą mszę, spotkanie jutro, jak wychodzimy tutaj te 2 kilometry. Ale zobaczcie, dzisiaj każdy z tych ludzi potrzebuje dobrego słowa, zrozumienia, rozmowy, nie wiem, pomodlitwy, niesienia im w sercu. Dlatego, droga młodzieży, podziwiamy was, że chcecie razem z nami iść na pielgrzymce. Może kiedyś będzie taki wielki kryzys, że przyjedzie 50 osób, może 20. Pójdzie dwóch kleryków, trzech księży. A zobaczcie, Bóg nam błogosławi, że mamy księży tutaj, naszych braci, którzy mają też różne plany, ale chcą ten trud ofiarować dla księdza Bosko, dla swego powołania, dla was. Mamy braci kleryków, siostry zakonne. Niech to będzie od samego początku naprawdę bardzo zgrana ekipa 21. Salezjańskiej Pielgrzymki Ewangelizacyjnej. I niech tak będzie zawsze przez 14-15 dni. Może być tak jest. 21 i nic. I druga myśl, ostatnia. Drodzy, niesiemy najróżniejsze intencje. Ja wiem, że ktoś pięknie, nie wiem, zdał szkołę, maturę, dostał się na studia, może ktoś idzie podziękować właśnie w jakiejś intencji. Może ktoś ma naprawdę głębokie sprawy, że w swojej rodzinie, nie wiem, się rodzina rozwala, czy choroba kogoś zmogła. Zobaczcie, siłą pielgrzyma jest to, że to on niesie do naszego sanktuarium narodu, do Jasnej Górze. Może niektórzy z was idą pierwszy raz, drugi, może tam już któryś kolejny. Ale Pan Bóg ciągle wzywa nas do czegoś nowego, zobaczcie.
Pan Bóg wzywa nas ciągle, abyśmy poszli w głębię jakby naszego ducha wiary. W tym roku kończymy rok formacyjny Dary i owoce Ducha Świętego. Powiem tak, kto się nie zaangażuje w otwartość Ducha Świętego, to zawsze będzie pływał po powierzchni. Niektórzy nas tak robią, że tak z kwiatka na kwiatek skakają tutaj, trochę tu, tam różne grupy, wspólnoty. A piękno miłości Pana Boga jest w łasce Ducha Świętego, że jeżeli głęboko zejdziesz, jakby tak nazwał, jak kwiat w nektar, jak pszczoła, która głęboko zapuści, zobaczcie, swoje żądło, odkryje jakby wielką moc łaskę Ducha Świętego. I będziemy się o to modlić, aby Duch Święty kolejny raz nas przeprowadził. Ksiądz proboszcz powiedział 365 km, tyle co dni w roku. Dlatego pomyśl o swojej intencji, bo ona jest bardzo ważna. Może to być różne inne, mniejsze intencje, większe, bo Ty masz zanieść swoje życie na Jasną Górę. Masz to wszystko złożyć, utrudzony, nieraz umęczony, bo tak jak dzisiaj jesteśmy jeszcze nie zmęczeni, to już nie będziemy tak świeży. Codziennie będzie coraz większy trud. Większe umęczenie, większy wysiłek. I to trzeba właśnie się z tym zmierzyć. Bo kiedy położymy się krzyżem na alei na Jasnej Górze, to wtedy może właśnie zrozumieć sens tego trudu pielgrzyma. Niech łaska Ducha Świętego nas prowadzi, umacnia. Dzieci, widzicie, są beztroskie, cały czas rozmawiają i to są dzieci. Musimy się stać jak dzieci, a wtedy wszystko stanie się prostsze. Niech to wszystko, co tutaj dzisiaj rozpoczniemy w Szczańcu, w sercach tutaj rodzin, owocuje, aby Pan Bóg to pomnażył naszą wiarę. I że może za wiele lat wspomnisz 21. SPE i powiesz sobie w sercu, było warto to wszystko nieść, trudzić się, bo Pan Bóg to wszystko rozmnoży. Przez łaskę, przez dary, przez Twoje powołanie, szczęście. Bo w trudach się poznaje ludzi. W największych trudach poznaje się, jaki jest człowiek. Nie na imprezie, na dyskotece czy przy piwie, ale w trudach wędrówki życia poznaje się każdego, jaki jest. Wspomnij na Pana Boga, który Ciebie stworzył.
Wszyscy pogadali.
Da, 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 da.
Spokojnie. Spokojnie. Kontynuuj.
Drodzy, wstańmy.